Hej, witajcie, z tej strony Noxy. Dzisiejsza gra to gra z, ze streama, gdzie graliśmy z widzami Arama. E, wiem, Aramów u mnie dużo nie widać. To jest jedyny film w zasadzie pewnie, jaki będzie z Arama przez bardzo długi czas. A, I tak, udało się na nim zrobić solo pentakilla, nawet pentakille były w tej grze dwa albo trzy, już nie jestem pewien. A, także co? Mam nadzieję, że miło wam się będzie oglądało Kassadin na Aramach S O P. Jest to jedna z najmocniejszych postaci. A, po, przy okazji poruszałem różne tematy, niestety ziomeczki nie miały mikrofonów, także sam sobie gadałem, ale no. Jak chcecie wbić na jakieś gry z widzami czasami, to link do streamów jest w opisie, zostawcie lajka na fanpage'u. Ode mnie to tyle, miłego oglądania, miłego dnia. Peace. Bardzo ładnie. Mam kolejne E. I nie gońcie za bardzo team. Ej, ale szybko ten Conqueror się w ogóle nabił. Będę maksował E jak nic. Bo tutaj, e, wiecie, obszarowy damage na Aramie rządzi. Dobrze by było, żeby drużynka nie dawała się za bardzo trafiać e, Soraki. Tym, Soraki Q. Ona, wiecie, nie chcemy, żeby się sustainowała. Mogłem zabić Sorakę. A nie mam nawet asysty teraz. O! Nasze! W sumie nie wiem, kto zgarnął. No my na razie i tak do szóstego levela to taka... Ta gra... Znaczy i tak dużo się dzieje. Więcej niż powinno, niż normalnie. <laughs> Powinno. Nice. Niewiele, tylko... I... Tylko ile uważa, że Garen... Okej, teraz to się pogubiłem z tym Garenem.
Mm, jeszcze nie chcę skakać, żeby zginąć. Czy ty ostatnio, ostatnimi czasy grasz Conquerora na wszystkim? Tak, bo jest najlepszą runą. Kurde, nie patrzę na ekran i chodzę gdzieś. O. No, zaraz umrę. Tylko pytanie. Jak? Kwestia wybrać odpowiedni sposób na śmierć. I to chyba był odpowiedni sposób. Co my chcemy zagrać pierwsze? Co chcemy kupić? Myślę, że Serafa kupię. Zraszujemy. Rod of Ages nawet nie będę szedł w tej gierce. I przeciwnicy mają taki team, że ich rozjedziemy. Kassadin jest bardzo mocny na nich. Dlaczego ja tak szybko biegłem? Mm. Niewiele brakuje. Okej, i mamy szósty level. A, a oni mają Ulti Malphite'a, by the way, który bardzo ładnie się powstrzymywał. Możemy mieć tak naprawdę... Ten Malphite może być trochę problemem. On nas może zatrzymać. Bo teraz nie ma erki, także to jest dobry moment, żeby trochę wyjść do przodu. Okej, mamy fraga. Mamy więcej fragów zaraz. A Anivia ma jajo, prawda? Tak. Czyli w nią się nie wbijamy. Co się stało, że Noxy gra na Aramie? E, ktoś z widzów zasugerował. A na którymś streamie jakiś czas temu mówiłem, że zagram Aramka. Fuck. Ciężko nam będzie ich zdejmować. Czy ktoś ma jakieś porady do Ryze'a? Jak masz wykałaczkę albo takie patyczki po lodach, jak je wytniesz na odpowiednią e, szerokość, to robisz tak, że łączysz, przyklejasz na, na przycisku Q. I tak, żeby Q W E naraz się naciskało. No i to tyle, nie? O, bardzo ładnie. Okej. Pięknie. Jeszcze bym się w nich wbił.
Okej. Ja mu zabił. Jeszcze ja stankowałem do końca. Nice. No, zrozumiała ta rada z, to, z tym patyczkiem do lodów? Naklejesz tak, żeby Q W E naraz się naciskały i naciskasz tylko to. I od razu Q W E, Q W E, Q W E. Kursor trzymasz na przeciwniku, ale to nie jest takie ważne, bo ta fluktuacja mocno się rozprzestrzenia. Może być też na minionach koło przeciwnika. Ja jestem za tym, żeby na aramach były rankedy. Okej, to jest trochę szalony pomysł. Ja jestem bardzo przeciwny, ale... No mogło... Prędzej rankedy jeden na jeden, żeby wprowadzili. Wtedy ludzie, którzy myślą, że są dobrzy jeden na jeden, mogliby sfidować i zobaczyliby, że nie są dobrzy wcale. Oh fuck. Zmisowałem? Nie zdążyłem erki ostatniej rzucić, ale nas porwili. To jest ace pełen. Nie wiem, jak to się stało. Okej, bardzo fajny item złożył. Amumu. No, to nie tak miało <laughs> być. Udało im się zrobić egzekucję jedną. Mm. Dużo wieży też nam spuszowali. My się w nich będziemy mogli wbić dopiero wtedy, jak oni trochę wyjdą i ich zabijemy. Musimy dać im trochę miejsca. Fuck. Okej. To może zadziałać. Wow, tripla tu zgarnąłem. I mam dalej. Penta? Nie! <laughs> Prawie penta! O, to by było dobre, nie? Bliziutko. Nie jesteś fanem Aramów, bo rzadko grasz ten tryb? Tak, nie ukrywam tego. Oj. Oj. To miała być egzekucja? Nie. Wyszło niezręcznie.
Mm. Lol. Okej. Ale to nawet dobrze. Oni chyba musieli zginąć, bo mieli te... No na przykład e, Wiktor miał bardzo mało H P, więc oni musieli się zresetować prędzej czy później. O, nice. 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 Wow. Penta. Ej, to byłyby już dwie penty. <laughs> Co? Nieźle. A Kassadin jest cholernie mocny, obrzydliwy pik. Na takich aramach, nie? A pamiętam, jak ostatnio grałem e, Aramka, to przeciwnicy mieli Kassadina, który był taki bardzo z siebie zadowolony. Tak, wiecie, to było to zadowolenie w stylu you know. Opcji. Założę się, że zabiję jeszcze Twitcha. Okej. Dalej też mógłbym zabijać, ale potrzebowałbym więcej many. Do której stream dopiero się zaczął? Miłosz. Nie wiem, zobaczymy. Może dzisiaj trochę więcej pogramy, bo mam e, tego. Zobaczymy, może Apexa włączę. Jeszcze nie streamowałem nigdy Apexa. Też nie gram w niego za dużo, ale może to jest dobra okazja. Na ile to mi daje manę? A P? Na cztery sekundy. Długo. Biorę. Dzięki za grę, ty wy. Spokojnie, nie musicie dziękować. O, fuck. Dwóch. To jest e, kolejna penta. <laughs> O mój Boże.
Jeszcze nie skończymy. Wow. I patrzcie, i to jest... To jest rodzaj człowieka, który potem jak gra Kassadinem, to... Nie wiem, to się cieszy, że zabija na Aramie. Taki... Znaczy, wiecie... Bo tutaj jak, jak gościu... Ja też się cieszę, że zabijam. No każdy się cieszy, jak zabija, nie? Bo to fajnie, tam dostajesz fraga. Ale moim punktem jest to... <laughs> O, lol. E, moim punktem jest to, że no nawet jak zabijasz, to się możesz cieszyć, ale jak e, wyzywasz innych od tryhardów, myślisz, no nie wiem, czy ja się muszę specjalnie starać? Gościu próbuje jakoś chronić swojego, ale w gruncie rzeczy to jest ściekiem, nie? Dlatego, że się musi uciekać do takich rzeczy. I to jest osoba, która jak sama zabija, to wtedy nazywa innych nobami. I to jest takie trochę niskie, tak wam powiem. Trochę niskie. A ja nie wiem, Filip, z tym Apexem, czy nie będę grał solówek, bo chyba je, nie wiem, czy dalej jest ten tryb solowy, ale może bym je grał. Jak ktoś pyta znowu, czemu gramy Aramy, nie, to nie obrażę się, jak będziecie za mnie odpisywali, żeby nie powtarzać tego samego dziesięć razy. O. Yo. Yo. <laughs> O nie. Silence. Silence jest O P. Myślałem, że go przeskoczę, a tak minimalnie w niego wszedłem. Już nie mogłem zerkować. Aha, to był tylko event, okej, szkoda. Myślałem, że na stałe wprowadzą jakąś kolejkę jeden na jeden. Znaczy, no nie jeden na jeden, ale solową. Szymek, e, nie trzeba skończyć psychologii, żeby... No. No jak widzisz, że gościu jest troszkę przygłupawy, to jest dosyć łatwe do... Dosyć łatwo jest się zorientować. Solo penta. Okej, <laughs> chyba możemy to zakończyć teraz.
<laughs> O, patrzcie, tryhard noob. <laughs> On nawet napisał noob. O nie. <laughs> Dobra, nie udało się zabić. Okej. A na przykład Vel'Koz zachował kulturkę, nie? Pisze, o ziomek, ale jesteś dobrym Kassadinem. Ostatnio tak sobie rozkminiałem, że naprawdę mam szacunek dla ludzi, którzy jak przegrywają, to potrafią uznać, że przeciwnik zagrał dobrze, a nie, a nie zaczynają, że wiecie, you fucking noob lucky, bo to są trasze.